Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj szybka porada, jak możemy zarejestrować się w Bubble. W Bubble, czyli w platformie, która pozwala nam robić już dosyć zaawansowane aplikacje webowe, które też mogą być na telefonie, więc ona pozwala nam robić takie fajne aplikacje za pomocą technologii no-code, czyli nie musimy tam programować, możemy tylko klikać, pisać na klawiaturze jakiś prosty tekst, ale bez języka programowania, ustawiać tam różne warunki, dołączyć się do bazy danych, do różnych zewnętrznych serwisów, a nasza aplikacja będzie działała. Jak się tam zarejestrować? Na początku pokażę Ci, że są tu showcase'y, czyli mamy opcję, co zobaczyć sobie, co w Bubble można zbudować. Zobaczcie, jest już ponad dwa miliony aplikacji zbudowanych. Jest tutaj bardzo dużo integracji, pluginów, bardzo dużo ludzi już tego używa. Są przeróżne aplikacje, które zostały tutaj zrobione. Możemy o wszystkim poczytać. Zobaczcie, na przykład ta aplikacja zarabia sto tysięcy dolarów przez rok i ma tutaj revenue na poziomie dwa i siedem miliona dolarów. Więc jest tego naprawdę masa. Jest już takich aplikacji dużo. Zobaczcie, jak wygląda w taki sposób. A wracamy do sedna, jak się zarejestrować. Klikamy sobie Get Started for Free, bo możemy sobie zbudować aplikację. Oczywiście nie udostępniać ją, ale możemy ją sobie zbudować dla własnych potrzeb, przetestować, pokazać też naszym znajomym właśnie w tym środowisku testowym i zrobić to wszystko za darmo. Wystarczy, że się rejestrujemy, możemy tu wpisać adres e-mail oraz hasło lub użyć naszych credentiali z Google'a. Ja tak też zrobię, używam sobie Google'owych naszych ustawień. Klikam, klikam i już jestem zarejestrowany. Możemy tutaj sobie wybrać jeszcze, jaki jest nasz cel tej naszej rejestracji. To już nie jest takie konieczne, więc możemy tutaj obojętnie co powybierać. Na przykład coś takiego. Nie musimy zaczynać już robić nic, możemy zacząć sobie jakieś przykłady, template'y. Ktoś już zrobił dla nas takie szabloniki aplikacji, które możemy wykorzystać. Jest ich ponad tysiąc, jak widać. I tutaj jesteśmy już w ekranie naszej aplikacji. Mamy tutaj takie rzeczy jak główny ekran, tu będą wszystkie nasze aplikacje, jakie zrobimy, jakieś zasoby, gdzie chcemy się jakoś uczyć, jak robić aplikacje, są lekcje wideo, jest y, dokumentacja tekstowa, są interaktywne lekcje, gdzie y, Bubble pokazuje nam, gdzie dokładnie kliknąć, żeby coś zrobić. Można poczytać na blogu i zbudować jakieś elementy za pomocą tych takich poradników, jak zbudować jakąś aplikację. Jest tego masa tutaj, są bootcampy, szkolenia, można zatrudnić też jakąś agencję, żeby ktoś za nas zrobił aplikację w tym wszystkim. No i tu jeszcze jest zakładka support. Jak mamy jakiś problem z naszą aplikacją albo jakieś pytania, to możemy tutaj skorzystać z tych formularzy. Jak wejdziemy sobie tutaj, to już szybko możemy zrobić nową aplikację, wpisując jej nazwę. Klikamy Get Started i zaczynamy tworzyć nową aplikację tutaj with Basic Features z podstawowymi ustawieniami. Zaczynamy sobie działać. I to wszystko, co chciałem Ci dzisiaj pokazać. Bardzo dziękuję za Twoją uwagę. Serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. Cześć!